Witam wszystkich na porannej aktualizacji rynku Forex, rynków tradycyjnych. dwudziestego ósmego lipca, piątek. Przypominam, że żadne informacje zawarte w tym nagraniu nie są to rekomendacje inwestycyjne. Jest to tylko i wyłącznie moje spojrzenie na rynek. Każdy na rynku działa na własne ryzyko. Zaczynamy od kalendarza inwestycyjnego. Konferencja prasowa odnośnie dalszej polityki stóp procentowych w Japonii, także to wszystkie pary do jena tutaj możemy mieć dość duży wpływ na, mogą mieć większe, większą zmienność. Dziesiąta P K B Niemiec, czternasta C P I w Niemczech, bazowy indeks cen wydatków konsumpcyjnych w Stanach miesiąc do miesiąca i rok do roku. O czternastej trzydzieści, no i C P I z Polski, także tutaj te wydarzenia mogą mieć wpływ na odpowiednie rynki. Przechodzimy sobie już do wykresów, które tutaj dla Was przygotowałem. Zaczynamy od indeksu dolara. Widzimy, że indeks dolara się umacnia. <clears throat> Zgodnie z tym, co mówiliśmy wczoraj, że spodziewam się wybicia tego, tej linii, te, tej linii trendu spadkowego i dojścia do okolic sto dwa zero sześćdziesiąt sześć. No i tutaj będziemy mieli decyzję rynku tak naprawdę, czy się odbijamy i ten ruch jest tylko korekcyjny, czy lecimy dalej na północ. Na pewno będzie miało to duży wpływ na, na, na rynki. Ja spodziewałbym się teraz korekty tutaj na tym poziomie i przetestowania na pewno tej linii trendu, ewentualnie tej korekty czerwonej od góry, czyli zejście do sto jeden osiemdziesiąt cztery, no i dalszego ruchu wzrostowego tu w kierunku właśnie tej zielonej linii trendu wzrostowego, którą wybiliśmy i teraz ona będzie oporem. Pokrywa nam się to ze strefą wynikającą z mierzeń FIBO, także tutaj sto dwa zero czterdzieści siedem, myślę, że decyzja rynku, co dalej, czy lecimy w górę, czy w dół. Nasdaq. Na Nasdaqu, no, zgodnie z tą wyznaczoną strefą już kilka dni temu, piętnaście siedemset sześćdziesiąt siedem, piętnaście siedemset dwadzieścia cztery, ona nas utrzymała. Widzimy, że zeszliśmy ponownie do zasięgu korekty. Pierwsze wsparcie w tej chwili piętnaście czterysta jeden, drugie piętnaście trzysta dwadzieścia osiem na ten moment. Jest to interwał jednodniowy. Zwrócić jednak należy uwagę na R S I, które mamy i ono jest na dużym wyprzedaniu, także stąd możemy spodziewać się tego ruchu wzrostowego.
E, I no ja też tego oczekuję, także ta korekta jeszcze może dojść tutaj w te rejony i zobaczymy jakieś odbicie. <clears throat> Złoto. No złoto wczoraj się osypnęło trochę od wyznaczonego poziomu tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt sześć, tam było odbicie, no i to jest jednodniówka, którą sobie obserwujemy od dłuższego czasu. I ja się spodziewam wypełnienia tego poziomu tutaj tysiąc dziewięćset trzydzieści osiem, tak? Także to, to podbicie, ono tutaj może być kontynuowane. Niemniej jednak, no tutaj pojawiła nam się taka korekta, która nam trzyma ten ruch spadkowy i możemy ją obserwować na wykresie złota. Tu mamy korektę, która wprowadziła nam ruch wzrostowy, ta zielona. I widzimy, że odbiliśmy się przy próbie powrotu, także e, myślę, że ta czerwona teraz może być jako zasięg na D jeden naszej obecnej e, korekty, tak? Sobie tutaj zrobimy, to możemy mieć e, coś takiego. Niemniej jednak <clears throat> ja bym uważał, na niższych interwałach pokażę zaraz inne poziomy, które mam wyznaczone i tutaj <clears throat> pierwszy wsparcie opór, na którym teraz się znajdujemy, no jest to teraz testowane jako wsparcie, ponieważ no wybiliśmy, zamknęliśmy knotem na jedną godzinówce się tutaj, więc tu możemy zmienić sobie ewentualnie jako jakie wsparcie tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt dwa, tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt siedem, pierwszy opór i tutaj ta strefa jako silna strefa prospadkowa, gdybyśmy tutaj dotarli. Niemniej jednak no ja tutaj spodziewam się tego, że może pojawić się większa podaż ponownie, jak to sobie uruchomimy dodatkowe wskaźniki. Tak, to tutaj od tej strefy, jeżeli ją wybijemy, no to lecimy tutaj. Natomiast no, ta podaż na złocie nie jest aż taka duża jeszcze, jest przeważająca tutaj, niemniej jednak to było takie, taka jednorazowa wyprzedaż. I warto, warto obserwować, ponieważ to podbicie może być dość silne w tej chwili. No i możemy zobaczyć wyższe poziomy w, w okolicy tam tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt siedem, tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt nawet. No ale to tutaj obserwujemy. Pierwszy poziom do pokonania tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt siedem. Gdyby się to nie udało, no to tutaj cała ta zielona strefa tysiąc dziewięćset trzydzieści trzy, tysiąc dziewięćset czterdzieści trzy wybite, to jest dla mnie dojście do tysiąc dziewięćset trzydzieści trzy, tysiąc dziewięćset dwadzieścia osiem. Gaz ziemny no, znajduje się obecnie w dobrej strefie zakupowej. Ja uważam, że, że jeżeli tutaj wybijemy albo zobaczymy jeszcze jedno zejście do tego poziomu, ja na pewno będę tutaj starał się otwierać pozycje długie.
Jeżeli to będzie, no wiadomo, że po weekendzie, nie, to, to nie dzisiaj, tylko po weekendzie. Ja w piątki staram się zamykać pozycje, nie przechowywać ich przez weekend. To, co mam długoterminowo, no to wiadomo, że trzymam, natomiast nowych pozycji staram się w piątki nie otwierać, nie traduję w piątki, domykam pozycje i no chyba, że są jakieś tam wybitne okazje na, na, na różnych walorach. Tutaj mamy <clears throat> funta do dolara. Funt do dolara, tutaj widzimy spadek w okolicy jeden dwadzieścia osiem. Niemniej jednak ja uważam, że tutaj możemy zobaczyć jakieś odbicie i gdybyśmy kontynuowali korektę, to następny poziom jest jeden dwadzieścia sześć zero osiem osiem. Natomiast co warto pokazać na tygodniówce, no tutaj jest ten ruch wzrostowy, ta korekta nam prowadzi ten ruch wzrostowy. Pierwszy target mój taki jeden trzydzieści osiem dwa i później jeden trzydzieści dwa, czyli pięć sześć. Natomiast finalny target, ja sobie tutaj pozwoliłem na jednodniówkę wejść, na tygodniówkę i tutaj widzimy zakres dużej czerwonej korekty, która nam prowadzi ten ruch, tak? Czyli teraz możliwe zejście do jeden dwadzieścia cztery dziewięćset siedem, to jest interwał tygodniowy, także jest dość szeroki, tak? Natomiast na jedną rzecz warto zwrócić uwagę, że jeżeli pomierzymy sobie od szczytu do dołka, my obecnie testujemy zero sześćdziesiąt jeden, tak? Od góry wybiliśmy i testujemy od góry zero sześćdziesiąt jeden całego spadku. I tutaj widzimy, że może pojawić się ta reakcja, no ale takim finalnym targetem dla mnie na tygodniówce jest poziom ten właśnie, tak? I no to jest kierunek, który ja widzę na funcie do dolara w tej chwili. I no wiadomo, że jeżeli dolar będzie się osłabiał, to ten kierunek zostanie zrealizowany. Wynika to z faktu, iż wybijając jeden poziom, idziemy w kierunku następnego, a tym następnym jest jeden trzydzieści cztery sto sześćdziesiąt dziewięć. To tak długoterminowo. Natomiast no, krótkoterminowo to jest tak, jak, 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 jak pokaza-, pokazywałem tutaj zasięg tej korekty na jednodniówce. Widzimy, że trzyma nas. Tutaj też mieliśmy klaster Z Z B, mierzenia FIBO. Także tutaj dość silny poziom jeden dwadzieścia osiem. Tutaj przesuniemy to na zasięg korekty. Zrobimy jeszcze mierzenie FIBO tego ostatniego ruchu wzrostowego, żeby sobie potwierdzić te poziomy. Widzimy, że zero sześćdziesiąt jeden jest trochę wyżej, zostało jak gdyby nadbite. Niemniej jednak ten poziom, ta strefa cała jest dla mnie strefą prowzrostową na funcie do Na funcie do dolara. Tak, i stąd może pojawić się ta reakcja podażowa, popytowa w kierunku jeden trzydzieści. Natomiast schodząc na niższy interwał, no tutaj też e, trzeba pomierzyć te lokalne korekty, dlatego nie widzimy, że tą zieloną korektę mamy wyznaczoną już od dłuższego czasu. I teraz pytanie, czy tutaj odbijamy, czy, czy, czy jednak wybijemy tą strefę. Wybijemy tą korektę. Widzimy, że na godzinówce na, też cena się nie zamknęła poniżej. Gdyby tak się stało, no to byśmy musieli zmierzyć sobie ten ostatni ruch wzrostowy. Tak, tutaj ten i patrzymy, co się dzieje. No tutaj jeden dwadzieścia siedem jak najbardziej, jeden dwadzieścia siedem czterysta trzydzieści i kolejne mierzenie, którego bym próbował tutaj e, zrobić. Te, te ruchy wczoraj były bardzo silne, no to cały, cały ten, e, cały ten ruch byśmy mogli zmierzyć od dołka do szczytu. I zobaczmy, co nam, no tak niewiele tutaj nam się nakłada e, poziomów zero sześćdziesiąt jeden całego ruchu zostało nadbite. E, także tutaj ta strefa jest prowzrostowa dla mnie i tu będę obserwował, co się dzieje. Ja obecnie bez pozycji zamknąłem shorty i tak jak mówiłem, no przez weekend nie będę, nie będę handlował, także nie będę przetrzymywał pozycji. Jeżeli pojawią się jakieś okazje na niskich interwałach, owszem, ale na ten moment tutaj jestem bez pozycji i tego tak to widzę na, na, na tym walorze euro U S D. Strefa, która nas utrzymała, została wybita, staje się dla mnie w tej chwili oporem, jest to jednodniówka. Świeca jednodniowa zamknęła się po tym, czyli jest prawdopodobieństwo, że zrobimy zasięg tej zielonej korekty, o której już wcześniej mówiłem. No jeżeli tutaj byśmy schodzili niżej, no to pierwsze wsparcie mamy jeden zero dziewięć zero cztery, jeden zero osiem sześć siedem. To jest takie pierwsze lokalne wsparcie, pierwszy opór jeden zero dziewięć dziewięćset pięćdziesiąt na ten moment. U S D P L N. Na U S D P L N, no ten scenariusz, który sobie tu wyrysowaliśmy, zejście do trzy dziewięćdziesiąt siedem, widzimy, że jest realizowany, tak? I tutaj ta strefa cztery zero siedem, cztery zero cztery to są takie strefy, gdzie ja spodziewam się, że cena nam może dotrzeć. Tu widzimy też taką formację podwójnego dna nam się wytworzyła. Mamy tutaj szczyt wybity, możliwe jego przetestowanie, czyli poziom cztery zero dwa zero pięćdziesiąt dziewięć jest jako wsparcie w tej chwili. No i wyjście, wyjście dalej. Gdybyśmy rozgrywali tutaj formację tego podwójnego dna, no to można też sobie zmierzyć <clears throat> zasięg.
Jest to interwał czterogodzinowy i ten zasięg, to zobaczmy, czy będzie się pokrywał nam z jakimiś mierzeniami FIBO. Tak, tutaj mamy poziom FIBO cztery dwanaście. Zobaczymy, czy zostanie zrealizowana ta formacja podwójnego dna cztery dwanaście trzysta dwadzieścia sześć. <clears throat> To jest target na przyszły tydzień. Tutaj może pojawić się korekta i kontynuacja tego ruchu. Natomiast jakbyśmy szukali sobie jakichś potwierdzeń, no to już z wyższych interwałów na, na D jeden na pewno by trzeba było się rozejrzeć i tutaj zmierzyć cały ten, cały ten ruch spadkowy, który tutaj się odbył. I jeżeli to sobie zmierzymy, no to też tutaj mamy zero sześćdziesiąt jeden. Także ta strefa, która tutaj jest, tutaj mamy zero sześćdziesiąt jeden. No na razie nie mamy więcej potwierdzeń na te, na te poziomy, niemniej jednak trzeba pamiętać, że to zero sześćdziesiąt jeden na jednodniówce tutaj stoi, co daje nam tu potwierdzenie na możliwość silniejszej reakcji podażowej właśnie w tym miejscu. <clears throat> Ale to będziemy obserwować w przyszłym tygodniu, co się tutaj będzie działo. Funt do jena, funt do jena widzimy bardzo duże, duże zejście w dół. Tutaj mamy i o ósmej mieliśmy dzisiaj coś, jakieś dane były z Japonii, z tego co pamiętam, o której to jest o ósmej rano miało miejsce. No ta zmienność się nam nie pojawiła tutaj. Jest jednogodzinówka. No ale ja spodziewam się odbicia od tej strefy. Widzimy, że sto sześćdziesiąt jeden i siedemdziesiąt sześć nas ładnie utrzymało. Także nie wiem, czy tutaj jeszcze przyjrzę się na niższych interwałach, ale prawdopodobnie może odpalę jakiegoś longa, ponieważ widzimy tutaj wskaźniki pokazują możliwość kontynuacji tego ruchu wzrostowego. No i zobaczymy, czy, czy tutaj będę, będę się próbował pewno podłączyć pod ten ruch wzrostowy, może na reteście, chociaż tu był raz, dwa, trzy, cztery, jeszcze jedno zejście, to możemy wybić tą strefę, no i wówczas byśmy zeszli tutaj osiem, osiem, sześć, sto pięćdziesiąt dziewięć, sto dwadzieścia dziewięć. Także te, te poziomy do, do obserwacji tutaj na funcie do, do jena. To wszystko, co, co przygotowałem dla Was na dzisiaj w porannej aktualizacji. Do usłyszenia w poniedziałek. Miłego weekendu. Zabezpieczcie swoje pozycje albo zamknijcie na weekend. Będzie spokojniej, będziecie mieli czas dla siebie. Życzę wszystkim udanego weekendu. Do usłyszenia w poniedziałek. Cześć.